Teraz przejdziemy się windami na ulicy Swarzewskiej 52 w Gdyni, a zaczynamy od Zręba Osiedlowego. I on ma panel slajdowski. Oświetlenie. Panel taki od slajda. Brak falownika, co jest dużym plusem. Guzik się nie podświetla niestety. Mam nadzieję, że przez to, że się guzik nie świeci, to mam nadzieję, że nikt mnie czasem nie zwołał, bo się boję, że jeszcze przypał dostanę. By nie było przypału, bo podobno pozdrawiam cię Windy w Polsce i Damian Filipczuk, bo ja wiem, że podobno wy mieliście przypał tutaj na Swarzewskiej 54C. Ale już nie będę mówił głośno, bo się boję, że sam go dostanę. Macie pozdrowienia ode mnie na tym filmie. Ło. To idziemy dalej. Tutaj mamy klatkę 52B. Swarzewska 52B i windę Zręb. O, przyjechała. No, nisko panel też od slajda. Ktoś nisko panel tutaj zamontował. I trochę w nim ciemno, to jak na Rozewskiej. Na Rozewskiej na przykład 10. No, nisko panel. Panel nisko zamontowany.
Jedziemy w dół. Już mógł być to bardziej taki oryginalny. Ale slajdowski to też jest fajny. Na przykład na Zaspie Młyniec też jest slajdowski panel. Na Dywizjonu 303, na Górskiego, Bajana. I też od Elszyka są panele tam. Będzie ktoś czekał. Tak, czeka. Dzień dobry. To dzięki za oglądanie.